Z tej strony Kuba Gamer i dzisiaj idziemy się spotkać z graczem najbogatszym na tej edycji, którą wybudował właśnie taki wieżowiec Elon Musk 2.0. Idziemy się zapytać, żeby nas pokazał swoje bogactwo, te swoje kilofy, które zdobył przez kilka edycji. Ciekawostka, on już gra od pierwszych edycji parę lat. Nie wiem dokładnie ile, ale gra tak długo. Dobra, no to idziemy do niego. Tik, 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 tik.
Okej, no to tak. Pierwszy jest kilof handlowca z eventu z 24 sierpnia 2022 roku. No i ten kilof był do zdobycia właśnie na tym evencie. To był pierwszy event handlowy ze wszystkich. Generalnie dosyć rzadki, mało kto go ma, ale są niektóre takie osoby. Kolejny jest stworek z eventu halloweenowego z 2022 roku. I go też mało osób dosyć ma, ale no jest dosyć ciekawym kilofem. Następnie jest cukierek, go bardzo dużo osób ma, bo był bardzo prosty do zdobycia i jest z eventu świątecznego 2022 roku. Kolejny jest kilof mega handlowca i ciekawostką jest, że mają go tylko 3 osoby na serwerze. I jest z 29 grudnia 2022 roku z kolejnego eventu handlowego. Kolejny jest kilof handlowca oraz trójząb handlowca z eventu, który trwa teraz i da się go zdobyć.
Trwa do dzisiaj do 20.
Dokładnie, trwa do dzisiaj do 20 i da się go zdobyć właśnie na tym evencie.
Dobra, to dzięki Killer za pokazanie swoich kilofów. Chciałbym jeszcze dodać, że te kilofy się zdobyła na survivalu i czy każdy się tam jakiś inaczej zdobywa, surowce trzeba wymieniać na tikety i później te kilofy handlowca są. I jeszcze jeśli chcecie grać na tym serwerze, to tutaj macie IP, na dole w opisie też będzie, link do Discorda serwerowego też będzie w opisie i pamiętajcie, zawsze realmc to wersja 1.16.5. Jak nowszych nie będzie, tylko taka jest. Mi się podoba. I to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, papa.